Witam kochani bardzo serdecznie i dziś porozmawiamy sobie o czakrze serca. W końcu. W końcu. To może, żeby nie przedłużając tutaj wstępu, przypomnijmy sobie te podstawowe informacje na, na, na temat czakr. No czym one są? Są to nasze centra, <laughs> są to nasze centra energetyczne, umiejscowione w naszym ciele, jak i również poza nim. Tu przypominam czakra korony, prawda? Pomagają nam czakry regulować wszystkie procesy zachodzące w naszym ciele. I każda z nich ma swoją wibrację, swój kolor, funkcję. Funkcję specyficzną. Dzielimy je na psychologiczną, emocjonalną, fizyczną, duchową. Tak naprawdę praca z czakrami to jest, pra- to jest praca nad swoją własną energią, nad balansem i naprawdę wszystkich bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. To najpierw może sobie zlokalizujemy czakrę serducha naszego. Jest to centrum klatki piersiowej. I tutaj pamiętajmy, że wcale nie jest to miejsce, w którym nasze fizyczne serducho się znajduje. Więc warto poświęcić tutaj kilka chwil i, i przyjrzeć się lokalizacji. Um, oprócz tego, że właśnie na środku klatki piersiowej, to lokalizacji w stosunku co do innych czakr. Ponieważ na siedem czakr serca jest czwarta, co umiejscawia ją w samym centrum, prawda? Mamy trzy pierwsze podstawy sakralną i splotu słonecznego. Dzisiaj mówimy o serduchu i nam zostaną górne. Gardła, trzeciego oka i korony. Czyli czakra serca jest takim pośrednikiem pomiędzy pierwszymi trzema czakrami i trzema górnymi. Jeżeli czakra serca jest zablokowana, energia z pierwszych trzech czakr nie, no nie ma jak, nie może swobodnie przepłynąć do górnych, jak i odwrotnie, z górnych do dolnych. Więc jest to taki swojego rodzaju pośrednik pomiędzy światem materii a, a światem ducha. A co taka nasza czakra reprezentuje? No oczywiście, po pierwsze miłość. Miłość, akceptację, samoakceptację. Tutaj bardzo duży nacisk na samoakceptację również. Spokój, radość, szczęście, dobre intencje.
Czakra serca, jeżeli jest otwarta, to my jesteśmy autentyczni, czyli nie przejmujemy się, co mówią o nas inni. I, i to, to też wiąże się z tym, że jak pracujemy z czakrami, no to w pewnym momencie zaczyna nam to ego umierać. I tutaj też, też umiera w ten sposób, że ja już ja nie patrzę na, na to, kto jak mnie ocenia, bo ja sama siebie akceptuję i, i nie przejmuję się zdaniem innych. Jak wibruje? No, wibruje w przypadku kobiet przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, w przypadku mężczyzn zgodnie z nim. I tutaj znowu jest ta nasza przeplatanka. Jest koloru zielonego, ale kochani, wedle potrzeb. Jeżeli do wizualizacji i um, odczuwamy ją nieco inaczej lub um, lepiej jest nam ją wizualizować jako złotą, czy jasną, czy różową, to, to nie ma tu, um, nie ma tu żadnego, żadnego problemu. Mantra Yam. I um, tak, jeżeli jeszcze tak jakbyśmy troszeczkę w astrologii liznęli, liznęli, no to przyporządkowuje się czakrze serca Wenus, czyli miłość. I znaki takie jak byki i, i waga, co, co też za tym idzie. Um. Porozmawiamy więc, co się dzieje, jak jest zbalansowana. Zbalansowana czakra serca umożliwia nam zdolność do miłości bezwarunkowej. Czyli jak kocham kogoś bezwarunkowo, tak? Czyli jak kocham kogoś, ofiarowuję mu coś z miłości, to też nie oczekuję niczego w zamian. Bo ja to robię z miłości tej, do tej osoby, czyli kocham ją bezwarunkowo. Oczywiście trzeba pamiętać y, o balansie brania i dawania, ale tutaj zazwyczaj się pojawia taki problem, że my y, miłość y, też często sprowadzamy do, y, do tego brania i dawania. No też bardzo często ja o tym mówię na, na kanale, że tyle, ty, tyle ofiarujmy, ile, ile bierzemy, żeby tutaj nie, nie wyskakiwać z nad szeregu. Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo często się zdarza u kobiet, u empatek, u empatów również, sytuacja taka, kiedy to my kogoś kochamy i dajemy tyle miłości, tyle miłości, bo sami chcemy być kochani i oczekujemy jej w zamian. A to jest troszeczkę mm, błędne myślenie.
Bo jak my kochamy kogoś bezwarunkowo, to my nie oczekujemy, że ta osoba y, coś nam odda. To tak z dawaniem prezentu, tak? Jak ja y, pragnę komuś ofiarować jakiś prezent, fajny upominek, bez żadnej okazji, ja to robię, ale ja, ja nie oczekuję, że ta, że ta moja przyjaciółka, mój przyjaciel, mój partner, że od razu coś, coś kupi mi w zamian. Byłam w sklepie, pomyślałam o tej osobie i kupiłam, tak? A dlaczego jest nam tak bardzo ciężko e, w miłości taki tok myślenia przyjąć? Ale wracając, zbalansowana, czyli miłość bezwarunkowa, o której wspomniałam, to jest zdolność do współczucia, zdolność do doświadczenia szczęścia w relacjach intymnych. I to też ma bezpośredni związek z akceptacją samego siebie i drugiego człowieka. I zobaczcie, jak to też wraca nam znowu do podstawy, jak to się wszystko, jak cała ta energia tak naprawdę to ze sobą się miesza i, i miksuje. No bo jak ja podstawy nie mam przerobionej i, i tutaj też mam problemy z poczuciem własnej wartości, to jak ja na poziomie serca zaakceptuję siebie? No nie zaakceptuję. Czy siebie, czy drugiego człowieka. Serca rozwija i, i właśnie wspiera nasze relacje z ludźmi. I tutaj też nie tylko romantyczne, tak jak sakralna jest nastawiona typowo już na, na uciechy cielesne też w dużej mierze, tak tu my mówimy o, o miłości również um, braterskiej. Taki eros i agape również, tak. Dzięki, dzięki otwartej, dzięki zbalansowanej czakrze serca my dostrzegamy, do, dostrzegamy piękno dnia codziennego. Piękno życia. My się cieszymy z tego życia, z natury. My poz, pozwala nam dostrzegać piękno rzeczywistości takiej, jaka ona jest. Bo wszystko, co jest, jest boskie, czy pochodzi od wszechświata, tak? I zbalansowana zapewnia tą harmonię, że ja się godzę i na to, co jest piękne, ale i na to, co może mi się nie podobać. No nikt nie lubi, jak deszcz pada, no ale deszcz jest bardzo potrzebny. Więc deszcz nie powinien być powodem tego, że ja mam obniżony nastrój, a tak często bywa, prawda? Um, co e, zbalansowana. Czyli mamy tak, harmonię, <laughs> wracamy do harmonii, no bo to jest harmonia w związku z ludźmi, i ale oprócz tej harmonii w związku z innymi ludźmi, to my tu mamy do czynienia z harmonią e, nas samych, z takim otworzeniem nas samych na miłość własną. Ważnym elementem charakterystyki czakry serca jest fakt, że serce nie racjonalizuje. Serce po prostu wie, serce czuje, tak? I tutaj znowu wracamy do intuicji. Intuicja to uczucie.
Nie, nie operuje słowem. I, i, i wracamy do ego. Pozwala nam umrzeć nasze ego, bo my się wznosimy ponad to. Kiedy utkniemy z ego, to próbujemy też racjonalizować i analizować. Słuchamy, nie słuchamy głosu serca tak naprawdę, tylko, tylko tutaj głowy. A je, <clears throat> przepraszam. A, a jak my możemy rozpoznać niezbalansowaną czakrę serca? I tu na poziomie emocji. Na przykład strach. Strach przed kontaktami z innymi. I tutaj za czym idzie nieśmiałość, czyli znowu brak akceptacji dla samego siebie, strach przed byciem sobą, przed kimś. I jednoczesne tak, uwielbienie dla partnera lub drugiej, oso- lub drugiej osoby, przyjaciela, to nie musi być partner, tak? Czy my tutaj wynosimy kogoś na piedestał, albo uważamy się um, o wiele gorsi od tej osoby, podziwiamy kogoś, nie, no tak, takie naduwielbienie. To jest idealizowanie partnera. My, jak mamy niezbalansowaną serca, przypisujemy mu cechy, które tak naprawdę nie są zgodne z rzeczywistością. My, my sami siebie oszukujemy. Zazdrość. Mamy strach, zazdrość. Bo my tak naprawdę, gdy prawdziwie kochamy, bezwarunkowo, my nie zazdrościmy, bo my ufamy. My wierzymy w to, że jesteśmy warci miłości, godni jej i gotowi na, na, na nią, tak? A jeżeli ktoś tutaj ma jakiekolwiek wątpliwości, to ja, to ja polecam powrót do, do trzech y, pierwszych czakr i pracę nad własnym poczuciem bezpieczeństwa i, i poczuciem bezpieczeństwa w związku. Niezbalansowana to poczucie bycia niewystarczającym, czyli nie jestem zbyt, nie jestem, nie, nie byłam dla niego zbyt dobra, nie jestem dla niego zbyt dobra, więc dlatego on mnie zostawił. Albo dlatego on mnie zostawi. To jest taka właśnie też nadwrażliwość, przewrażliwienie, taki neurotyzm. W czymkolwiek, cokolwiek mnie nie spotyka z, ze strony partnera, do czego można by było się przyczepić najmniejszego, to ja będę tutaj właśnie z zablokowaną szukać. Szukać tej negatywnej intencji partnera. Czyli to się wiąże z, też z, z naszą postawą. Jak my szukamy, no to albo jakiegoś problemu, czy, czy jesteśmy nadwrażliwi na, na jakiś tutaj temat, no to przyjmujemy postawę też obronną. Czyli obrona, atak lub ucieczka, tak?
Ucieczka wiąże się ze strachem, atak bardzo często wiąże się ze, z zazdrością. Obrona z, z zamknięciem się i, i strachem przed byciem sobą. Brak akceptacji. Bardzo często jak mamy zablokowaną o, czakrę serca, to niestety, ale mm, my się uzależniamy emocjonalnie od drugiego człowieka lub partnera. Jeżeli mówimy do siebie lub, lub słyszymy, nie mogę bez ciebie żyć, sprawiasz, że czuję się wyjątkowo, mam potrzebę ciągłego przebywania z tobą, bez ciebie nie czuję się kompletna. Im bardziej my kochamy siebie, tym bardziej jesteśmy w stanie kochać innych. I jeżeli jesteśmy skupieni na partnerze niż na, niż na nas samych, no to ta relacja nie ma za bardzo racji bytu. Bo prędzej czy później my się udusimy w takim układzie. Zablokowa- w przypadku zablokowanej czakry serca my mamy duże problemy z, z wybaczaniem. I tutaj znowu taki jak i sobie, tak i innym. Tutaj wracając do tej postawy, to, to wchodzimy w albo w postawę ofiary, albo w postawę bohatera również. Czyli tutaj ofiara czeka na bycie uratowaną, tak? Taką upokochaną. Ale to jest, to jest taki paradoks, bo to jest niemożliwe w tym momencie, bo sama siebie nie kocha. Bohater natomiast zablokowaną pragnie ratować partnerkę, prawda? On jest taka biedna, on jest taki biedny, czy partnera. Często tutaj dochodzi do takiego szantażu emocjonalnego. Nie poradzisz sobie beze mnie. Jestem ci, przepraszam, jestem ci niezbędny, tak? Jak takie zdania gdzieś słyszymy, czy od partnera naszego, albo słyszymy je z własnych ust, to znaczy, że ta czakra jest niezbalansowana. A jakby tutaj przejść do, do objawów zdrowotnych. No to również wszystko, co się wiąże tutaj z klatką piersiową, czyli problemy z, układ, z układem oddechowym, astma, zapalenie płuc, zapalenie oskrzeli, problemy z sercem, problemy z pompowaniem krwi i, i emocjonalnie też takie doświadczenie, mówi się, mam złamane serce, prawda? Bóle rąk również, nadgarstków, bóle kręgosłupa, ale tutaj na, na odcinku piersiowym. Bo ten kręgosłup, jak tu w krzyżu boli, no to to jest y, czakra podstawy tu i warto sobie z nią popracować. Wtedy.
To jest też strach, który może prowadzić do, no, do różnych fobii. To jest strach przed byciem samemu. I, i to generuje pattern, w którym my to wskakujemy z jednego związku w drugi. Więc naprawdę warto się postarać i mieć pewność, że nasze, że nasze serducho jest otwarte, wyleczone, zanim rozpoczniemy nową relację, czy romantyczną, czy przyjacielską, czy, czy cokolwiek. Bo jak my na taką ranę rozgrzebaną tylko jakiś tam plaster położymy i potem ktoś przyjdzie i, i będzie chciał nam to serduszko dotknąć, no to nas będzie bolało, prawda? Jak wygląda praca z czakrą serca? Oprócz tych, co, które my tradycyjnie wymieniamy, to, czyli mam na myśli medytacja, mantry, olejki eteryczne, praca z kamieniami szlachetnymi. To też tu bardzo ważna praca nad miłością własną. Pierwszym kluczowym momentem w pracy nad czakrą podstawy jest nakierowanie miłości do wewnątrz, kochani. Już się już nie skupiamy tak na wszystkim, na to, co jest na, naokoło i na tych ludziach, i na tym partnerze, i na tych przyjaciołach, tylko my już tu lecimy do środka. To, co my naddajemy otoczeniu, niech to w, w, wlatuje w nas. Taka praca z czakrą serca, ja najbardziej lubię tą pracę, bo ona jest bardzo tak emocjonalna, tak aż, aż kipi wrażliwością, bo polega na rozwijaniu i dostrzeganiu i docenianiu wszystkiego, co żyje. To, co piękne, ludzie, zwierzęta, natura, ale też sztuka, kontemplowanie jej. Też, też wszystko, co, wszystko, co piękne, no też planeta Wenus, prawda? Można sobie tak, tak skojarzyć. Pracujemy nad akceptacją. Tutaj ciągle, ciągle też w serduchu trzeba pamiętać, żeby, żeby mieć je otwarte. My musimy, musimy. My, jak my mamy je otwarte, zbalansowane, to my akceptujemy. I ta akceptacja to też wiąże się, i ta nauka tej akceptacji wiąże się również z dostrzeganiem balansu we wszystkim, co nas otacza. Czyli wszystko ma swoje dobre i złe strony. Czyli rozwijamy praktyki, praktykę wdzięczności za, za piękno i akceptację dla tego, co czasami bywa bolesne. I ta, ta akceptacja, tutaj często my mamy problemy z tym, aby, aby akceptować to, co jest dla nas bolesne, prawda? Ale bardzo ważne jest, żebyśmy pamiętali przy tym, że nie spotyka nas nic, czego nie bylibyśmy w stanie przezwyciężyć albo u, u, udźwignąć. A, a no niestety, my się uczymy tylko i wyłącznie na błędach.
Dopiero, dopiero. Bardzo często taki wielki ból, frustracja, która też pojawia się zazwyczaj przy takich połączeniach, o których my często mówimy na kanale, czyli Twin Flame, Soulmate, Divine Counterpart i tak dalej, i tak dalej. Jak nas ten partner, partnerka, no oni nas zmuszają tutaj do takiego bólu, żebyśmy my w końcu zaczęli coś z tym robić, z nami coś robić, bo my dostrzegamy, w czym tkwi problem, bo to jest nasze odbicie, tak? A my, idąc przez życie, dopóki nie spotykamy tej osoby, możemy tego nie widzieć albo to bagatelizować, a dopiero tak silne połączenie tych dusz może sprawić, że, że my nie będziemy się bać nad tym problemem pracować. I tutaj również odci- odcinamy. Odcinamy niezdrowe przywiązania na wszystkich płaszczyznach naszego życia, nie tylko do ludzi, czyli tu mówiąc uzależnienie od uczuć, ale przywiązanie do jedzenia, alkoholu, wszystkie, wszelkiego rodzaju używek, przepraszam. I przeczytam Wam moją afirmację, tutaj mam napisaną, ale zapraszam do tworzenia swoich własnych na podstawie tego, o, o czym my mówimy, tak? Kocham siebie, dlatego jestem dla siebie miła. Pozwalam, aby uczucie miłości przepełniło moje serce. Pozwalam sobie odpuścić przeszłość, by wybaczyć sobie i innym. Każdego dnia wybieram miłość i akceptację. I tak jak kiedyś tam wspominałam Wam przy okazji mowy o afirmacjach i czakrach, kochani, ja jestem zwolennikiem tego, żeby nie klepać bez sensu, tylko te afirmacje mieć gdzieś tak w zasięgu podświadomości, gdzieś na tablicy sobie przypiąć, na lodówkę, w notesie zapisać i tak dalej. Wróćmy do zablokowanej teraz. I to, to wszystko się ze sobą łączy, z, czy niezbalansowana, czy, czy zablokowana, ale zablokowana sprawia, że, że nie jesteśmy w stanie pełni, w pełni kochać. My kochamy, ale to boli, to sprawia, że oddajemy władzę nad, naszymi, nad naszym szczęściem drugiej osobie. Bo w przypadku rozstania żyjemy w głębokim przekonaniu, że, że my nie możemy bez tej osoby żyć. Lub że bez tej konkretnej nigdy nie będziemy szczęśliwi. A to przecież nieprawda. Zaleca się dlatego po rozstaniu dać sobie rok. Mówi się rok na wyleczenie i ukojenie serducha. Po takim rozstaniu ciężkim, które się przeżywa, prawda? Miast szukania takiego prowizorycznego, prowizorycznego plastra w postaci następnej osoby, który, która to ma tylko na celu udowodnić nam, że jednak jesteśmy coś warci, tak?
My z zablokowaną czujemy złość i zazdrość, ale tutaj już nie tylko o partnera. Złość na życie, zazdrość o wszystko, co kto ma, ale bardziej tutaj, jeżeli chodzimy, wchodzimy o zazdrość, co kto ma, to nie ma, nie, nie taka zazdrość materialna, w, bardziej tutaj zazdrość materialną ja widzę przy czakrze podstawy, czyli o, bo ten to ma taki samochód, ta, tamta osoba to ma taki dom i tak dalej, i tak dalej, ja nie mam nic, czym mieszkam w wynajętym pokoju, ale tu przy czakrze serca ta zazdrość to jest bardziej wynikająca właśnie z braku samoakceptacji lub um, no, no głównie z, z powodu samoakceptacji, bo co mam na myśli? Um, ta dziewczyna to na pewno będzie miała fajnego chłopaka. No ona jest taka piękna, to na pewno ma fajnego chłopaka. On to jest taki wysportowany, pewne wszyscy, pewnie wszystkie laski ma. Tego rodzaju tutaj zazdrość na poziomie emocjonalnym, niematerialnym. No. I teraz co? Teraz przejdziemy sobie do olejków, do kamieni i mamy czakrę serca z głowy. Szybko nawet poszło. Dobra, to lecimy. Więc zostawię Wam tu listę. Eteryczne to będą e, też takie wszystkie, które nam się kojarzą z, z, i z romantyzmem, z, z wrażliwością, z emocjami. Olejek z drzewa różanego lub różany. E, ale też jaśmin, lawenda, majeranek. E, warto, kochani, sobie samemu przygotowywać taką wodę perfumowaną e, olejkiem różanym lub właśnie można sobie mieszać różne i potem je rozprowadzamy w pokoju lub nawet nosimy jako perfumy i, i też by przez podświadomość i mm, przypomnieć sobie zapach, zapach kojarzony z tą czakrą i podświadomie nad tą czakrą już pracować. Czyli ja się popsikam, ja już tutaj czuję ten różany i, i moja podświadomość pracuje nad czakrą serca. A kamienie szlachetne, <clears throat> no tak samo. Też tutaj kolory, prawda? Różany, róż, my tak sobie wyobrażamy tą czakrę. Ehm, więc kwarc różowy byłby tutaj takim kamieniem. To jest, jest również nazywany kamieniem bezwarunkowej miłości. Szmaragd, czyli to jest, bardzo też pomaga nam na, na taką spełnioną, szczęśliwą miłość. Rodonit, tu na miłość własną i, i, i bezwarunkową, ale tutaj bardziej my się, my się skupiamy na, na miłości własnej. Jeżeli szukamy miłości, jesteśmy na nią gotowi, no to zielony awenturyn to jest kamień okazji, tak?
Amazonit dodaje nam odwagi, czyli pozbywamy się tego strachu, o, której, o którym sobie mówiliśmy, i nadzieja. Tutaj też, też serduchu to jest nasza nadzieja, prawda? Skąd my bierzemy, tak jak wspomnieliśmy sobie o tym szczęściu i tym, tym, tym zadowoleniu z życia. Malachit tutaj na przemianę. I, i czy sytuacji, czy, czy właśnie rozpoczęcie pracy nad czakrą serca bardzo się, bardzo się poleca. No dobra, prze, prze, przebrnęliśmy. Ja teraz będę raczej tak bardzo, bardzo szybko już kończyć je, żeby to było na tym kanale, bo ileż można. <laughs> Idzie pod górkę. Ale też zainteresowanie tak widzę średnio, średnio, średnio. A no, a ja i z czasem to tak jak to z czasem. Dobra, kochani, żegnam Was. Mam nadzieję, że, że byłam komunikatywna i że tu się wiele też kwestii rozjaśniło. Następna czakra gardła, też bardzo ciekawa. Więc zaczniemy i sobie tak pofruniemy z tą naszą końców, końcówką, z, z naszą trójką i, i wszystko już będzie gotowe i do moich spotkań, i, i dla Was. Niech już będzie ta cała seria zrobiona, bo to ileż <laughs> można. Ale ja, ja, no, ja mam, mam z tym problem. Mam problem z konsekwencją, kochani. To jest, to jest fakt. Dobra. Lecimy. Ja lecę. Ja lecę dalej, robię swoje, a Was żegnam. Miłego dnia.